Optimus Prime.
Prime, make something of yourself. Oh yeah! Hell yeah! He's back! He's alive!
Siemano gracze Rise of Kingdoms. Pewnie jak widzieliście, e, za niedługo nas czeka parę nowych eventów. E, Zresztą rozmawialiśmy o tym ostatnio, że Esmeralda się już zbliża i będzie, jakby tak powiedzieć, no już, już e, niedługo. Można powiedzieć, że e, filmik, kiedy będzie wychodził, to ona się pojawi. Dokładnie ta modlitwa Esmeraldy, czyli ten event, który wam wspominałem, że jest naprawdę niezły. Ja sam osobiście tutaj, jak widzicie, akurat te zamki mam niepodgrywane, więc pewnie będę musiał wybrać, ale tutaj chyba w tych, no tutaj w tych akurat zdobędę dodatkowe dwieście rubinów. Ale jak widzicie, no sama Esmeralda jak wyjdzie, no to ona e, tutaj będzie, będzie robić robotę, z tym bardziej, że wiecie, że to koło, jak już u mnie na kanale, robiło dużo, dużo fajnej roboty i zainwestowanie w modlitwę Esmeraldy jest oczywiście, e, no moim zdaniem must have, tym bardziej będziemy te kolekcje Esmeraldy, będziemy robić te dzienne zadania, żeby zdobyć te e, monety, te rzeczy ze szkolenia wojskowego. Szkolenie wojskowe to jest to nowe szkolenie, jak dobrze pamiętam, więc patrzcie tutaj pod tym względem, że będzie trzeba, jakby tak powiedzieć, troszeczkę inaczej to chyba szkolenie w tym momencie robić, bo wiecie, że, znaczy nie, nie wiem, czy wiecie, może tak to nazwijmy, e, niestety jest tak zrobione, że e, no już nie generujemy szału na, sta- na starcie, nie? Zresztą pewnie widzieliście, że ten szał się nie generuje na starcie, więc troszeczkę to inaczej wygląda. Mm, I pewnie będziemy troszeczkę inaczej musieli ten, tego rage'a sobie budować, żeby móc, móc, móc tutaj uderzyć. Tym bardziej, że zobaczymy, jak to będzie działało, jeżeli chodzi o wcześniej, bo wiecie, pamiętacie, wtedy, kiedy się jeszcze zwiat wrzucało, żeby ten rage gdzieś tam był, tak wiecie, taki dodatkowy damage, żeby można było uzyskać ze względu na jakby tak walkę w polu. No tu będzie troszeczkę inaczej. Tu będzie trzeba prawdopodobnie wykorzystać farmę jakąś, która jest poza sojuszem i tak, żeby ona ten rage nam gdzieś tam nabijała. Tylko kurde, to będzie taki ciężki oręż do zgryzienia, to będzie trzeba chyba mieć gdzieś odpaloną na drugim monitorze tą, yy, tą farmę, która tam nie ma jeden T cztery, uderzyć i po prostu, żeby tylko nabić te, na te piętnaście minut te, tego rage'a, żeby to, to, to miało ręce i nogi. To jest takie <laughs> jedyne sensowne rozwiązanie na ten moment. Albo obić, nie wiem, jakiś zamek farmy tam jedną taczką, żeby ten rage nam się jakoś wygenerował przed walkami. No bo <laughs> przed, przed, ogólnie przed, przed szkoleniem wojskowym, no bo wiecie, że on został tam trochę znerfiony. Szkolenie wojskowe, jakby tak powiedzieć, jak to robić, czy jak wszystko jest uzależnione od tego, co wy będziecie mieli. Jest parę ścieżek e, do zrobienia tego. Ja to osobiście prawdopodobnie będę gdzieś działał z tym w czwartek. E, wtedy mam dzień wolny, więc będę mógł chyba to zrobić lub też w środę, zobaczymy jak tam czasowo. Mm, oczywiście Arka Ozyrysa w ten weekend, no i wojenna nawałnica, czy statki, to co ja lubię zagrać. Ja bardzo lubię grać statki, niektórzy nie lubią tego eventu.
Ja bardzo, przepraszam, wydarzenia. Ja bardzo lubię to, to wydarzenie. Jest dla mnie bardzo, jakby tak powiedzieć, przyjemne, kiedy w nie gram. No i tu będziemy znowu się starać wykręcić jak najwięcej na tych darmowych, powiedzmy, yy, monetach, yy, to koło Smeraldy, jak najwięcej. Wiadomo, jakieś tam trzy cztery pakiety pewnie wlecą, może się uda to zrobić nie kupując Golden Chesta, <laughs> jak to niektórzy tam lecą. Yy, ja ogólnie nastawiam się bardzo pozytywnie na to wydarzenie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Yy, nie będę ukrywał, że tutaj parę rzeczy, jeżeli chodzi o to wydarzenie, musisz zagrać, bo widzieliście ostatnio, że tam na, jakby tak powiedzieć, na styku było, a teraz, a jeszcze wcześniej robiłem to na takim pełnym chillu, że nawet srebrnej skrzynki nie kupowałem, tak po prostu dobrze się kręciło. E, oprócz tego teraz macie odkrycie, odkrywanie uzbrojenia. Widzieliście już filmik ostatnio, gdzie mi wypadł, wypadł Animusz, teraz może tak pięknie nie będzie. Zobaczymy, czy uda mi się tutaj wykręcić gdzieś siedemset, może czterysta dwadzieścia. Zobaczymy, jak tam z czasem będzie. Planuję to zrobić, mamy dwa, ponad dwa dni na to. Może zrobimy jakiegoś live'a skręcenia z kołem plus odkrywanie uzbrojenia. Może tak zrobimy, zobaczymy. Przy, przy tym może porobimy od razu sobie też, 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 też tego Lotara. Zobaczymy. Jest, jestem otwarty na opcję. Jakiś live'ik by się przydał dla widzów, tym bardziej, że wiem, że czasem się wypytujecie, czy te live'y będą. Wiecie, że nieraz gram w jakieś inne gry i pytacie, dlaczego nie robisz live'a. Ponieważ ja pomalutku poza YouTube'em też myślę o tym, żeby gdzieś tam mieć zrobionego tego Twitcha ze względu na F C dwadzieścia sześć. Myślę o tym przez cały czas, że tam gdzieś działa z tym. Ale zobaczymy, zobaczymy, jak mi czas po, pomoże, czy jak mi czas tam wszystko się zawęży, tym bardziej mam w głowie przez cały czas, że tutaj gdzieś ten się dzieje, dzieje się związane z, czy dzieje się z, z, sytuacja związana z Amsterdamem i wyjazdem tam. Zobaczymy, jak to tam będzie wyglądać. Ja uważam, że mm, jest szansa, żeby się tam wybrać, tym bardziej, że mam tutaj przez cały czas fajny kontakt z deweloperami, jak i z community managerami. Kolejny tematem, którym od razu przejdziemy, o, zamiast tutaj opowiadać wam o Amsterdamie, o którym jest oddzielny odcinek, przejdziemy sobie ogólnie do tego, że już mamy wprowadzone w sumie chyba od dziś w poniedziałku, czyli wtedy, kiedy nagrywamy ten wieczorem ten, ten odcinek. Mm, mamy, jak widzicie, już dostęp do, żeby uruchomić trzeci stage Mehmeda. Tak widzicie, to jest trzydzieści procent P Z, dziesięć procent obrażeń umiejętności. Mm, co nam to daje na Mehmedzie? Od razu sobie go otwórzmy. To jest jakaś rzeczywiście taki duża zmiana, która pomoże Mehmedowi zaistnieć w walce. Jak to zrobiła z Y S G. Wiecie co, to zobaczcie, no tu mamy tysiąc trzysta, tysiąc trzysta pięćdziesiąt na pięć oddziałów, dziesięć procent. Kolejny, kolejny, czekaj, współczynnik obrażeń, a z kolei, że maleją piętnaście procent.
dziesięć procent, kurde, nie wiem, no tam dwanaście procent była duża różnica na damage'u, nie? dziesięć procent z tego, o kurde, nie wiem, nie wiem, nie wiem, to, to, to raczej, raczej nie, nie, nie zrobi nam Mehmeda w, w Openie. Szkoda, że, moim zdaniem szkoda, że to muzeum nie jest, wiecie, jakoś K V K jeden, K V K dwa i tam na przykład nie jest tani to do zdobycia, no bo takie dziesięć procent dla graczy, gdzie tam grają w K V K jeden, K V K dwa tego Mehmeda, że zboostować, to mi się zdaje, że to byłoby fajna opcja, bo w tym momencie też można byłoby z nim pograć, byłby grywalny, automatycznie wrzucamy sobie wtedy e, potem jakiegoś swapa, żebyśmy chcieli na między K V K dwa a K V K trzy. No ogólnie Mehmed tutaj jest niezłym dowódcą, e, jak na stare czasy, ale teraz dziesięć procent mu coś daje, T P Z. No nie wiem, tu już bardziej pytanie do, do graczy, którzy grają gdzieś tam na K V K jeden, dwa, czy, czy odczują tą różnicę później na tym Mehmedzie. Juliusz Cezar przypuszczam, że będzie robiony pod Arkę Ozyrysa, czy też tam tą ligę teraz, więc na pewno e, gdzieś go tam będą wrzucać, bo wszystkie obrażenia dwadzieścia procent, szybkość marszu dwadzieścia procent mu wrzucają, czyli jej, nie wiem, czy widzieliście, ale K O K O z, z Juliuszem Cezarem często biega na Arce Ozyrysa i z, zgarnia te, wiecie, te tylnie, jakby tak powiedzieć, yy, zawsze budynki na Arce Ozyrysa. A kolejnym, który tutaj dostał ten trzeci boost, to jest chyba Mulan. Ja ją sobie już boostnąłem, bo ja tam Mulan wykorzystuję nieraz jako pierwszą. P Z dwadzieścia procent, redukcja obrażeń dwadzieścia procent, moim zdaniem to jest bardzo fajne, bo mniej będzie obrywać podczas bicia maruderów też barbarzyńców, chociaż ja teraz bardziej się będę skupiał na robieniu A P na koncie. Nie wiem, czy w ogóle na pre-K V K coś pójdę dalej, czy pocisnę tak jak zawsze te, wiecie, te skrzynki, czy te barbarzyńców. Tak zawsze to robię w pierwszym stage'u. Nie mam bladego pojęcia, czy, czy to będę robił. Na, nie nastawiam się, że, że w ogóle się na to, na tym skupię. Z tego względu, że ostatnio bardzo dużo A P zrzuciłem na K V K, bardzo tego to poszły tony i udało się zdobyć tę monetę, ale nie będę tego, jakby tak powiedzieć, no nie będę tego pchał, po prostu moim zdaniem to jest bez sensu yy, przez cały czas się wyczaskiwać, tym razem nie popełnię tego błędu. To jest właśnie błąd, na którym się uczę, że jednak jeżeli przegrywasz to K V K, to, yy, to lepiej odpuścić tą monetę i te A P zostawić sobie. Ja tam bardzo dużo A P yy, wrzuciłem, widzicie, że na razie się regeneruje, tutaj było bardzo mało, tu też, tu też się pomalutku to regeneruje, więc yy, tam przy pięćsetkach i przy yy, tysiaczkach to strasznie nie wygląda, tam pięćdziesiątki, setki yy, jest, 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 było najgorzej, mm, bo tam chyba posadziliśmy z obydwu gdzieś w miarę po ponad trzy K, więc wiecie, tego dużo było A P. Teraz pomalutku będziemy robić regen, po jakiś tam barbarzyńcu może gdzieś tam pobijemy, zobaczymy jak też z, z dniem wolnym, ale nie nastawiam się na jakiegoś hard pusha. Ja po prostu na razie to muszę tutaj sobie wszystko zregenerować i, i, i w A P przygotować się też na K V K, bo tam też będzie troszeczkę A P trzeba, wiecie, poza czajnikiem będzie trzeba coś tam pewnie wrzucić do karłaka, że szybko go zrobić, więc ja się tak na to nastawiam, pomalutku sobie odbudowuję to, jeżeli chodzi o tutaj moje konto.
Kolejną rzeczą, o której dzisiaj sobie tak porozmawiałem, to jest odcinek ogólny, więc rozmawiam sobie o paru rzeczach. No to to jest na pewno to, że będziemy mieli już za niedługo Grand Prix, czyli no walki najlepszych, walki najlepszych K D. Tak, mamy tutaj strefę międzynarodową, międzynarodową, czyli najlepszych. Którzy się prawdopodobnie tam było, ci co się właśnie zgłaszali tam, bo wybierali tych, tych, te, te najlepsze teamy do, do walki z no, Królestwami Chin. Jak z tego co pamiętam, to w tamtym roku chyba najdalej dziewięć trzy zaszło, ale mogę się mylić, muszę mnie poprawić. Bir jest, którzy ostatnio naprawdę no fajną robotę zrobili na K V K. Przepraszam, na K V K, na e, Lidze Ozyrysa. E, macie dużo takich tutaj e, królestw, które będziecie też e, znali. No, jest O W R, jest dwa dziewięć siedem pięć, jest e, Imperium jeden sześć zero sześć, są jeden zero dziewięć trzy jest, jest dwa siedem cztery osiem, jeden jeden osiem osiem, e, no jest też dwa trzy siedem siedem, też to się zgłosili chyba takim innym sojuszem, jest jeden trzy sześć pięć, trzynaście szesnaście, Eternal Empire, nawet nie wiem jakie to jest, nie, nie kojarzę, może będziecie kojarzyć, to mnie tutaj poprawicie. Council of Ducks też nie kojarzę, co to jest. pięć trzy pięć kojarzę, no bo wiadomo, to było młode K D. Wiem, że tu mamy parę młodych i starych K D. dwa pięć sześć trzy, nie, trzy pięć sześć trzy, czyli młode K D. To jest takie, wiecie, pomieszane. No, przypuszczam, że tu niektóre młode K D będą miały ciężko tutaj coś ugrać w, ty, w tych walkach. Eee, tym bardziej, że no, wiemy, jakie są niektóre królestwa mocne. No ale będzie ciekawie. Mnie najbardziej ciekawi, jak tu porobią te group stage, wejdą do fazy play-offowych i jak to będzie wyglądać na, na tutaj na chińskich, chińskie K D. Chętnie jak będę miał jakąś chwilkę, to, to oczywiście obejrzę lub też może jakiś streaming nawet wam zrobię. Tu widzimy, że są, jest parę mocnych K D. Zresztą Chińczycy mieli bardzo mocne K D-ki na ostatniej eliminacji Grand Prix, tam chyba top osiem to chyba ich było z sześć albo siedem, tak mi się zdaje. Mogę, mogę coś pomylić, bo nie pamiętam dokładnie jak było, ale wiem, że Chi, z chińskich serwerów mieli bardzo dużo królestw, które no robiły tą robotę i <laughs> było widać ich moc, nie? Więc bez dwóch zdań. Tutaj jeszcze oczywiście będziemy mogli sobie śledzić. Nie wiem, czy będą jakieś nagrody związane z tym, że będziemy mogli coś obstawiać i tak dalej. Nie pamiętam, jak było w tamtym roku, naprawdę. Mi się zdaje, że coś było z tym związane, ale to oczywiście się pewnie pojawi. Tutaj a propos też, czekajcie, bo tam chyba jakieś nagrody... Aha, nie, bo to już przez stronę chyba wyjdziemy. Wiem, że oczywiście tam będą nagrody, statuetkę do wygrania, medale z, z, z Grand Prix, więc dużo czeka nas ciekawych rzeczy. Pamiętajcie, że między wrześniem a październikiem czeka nas rocznica, czyli będzie wylatywał wielbłąd.
Więc kolejny bardzo gruby event, na który warto moim zdaniem się przyszykować, jeżeli macie taką możliwość i chcecie, no to warto przyszykować się na event. Tym bardziej teraz jest modlitwa Esmeraldy, potem Wielbłąd. Prawdopodobnie między wrześniem a październikiem powinien być nowy Zenit, jeżeli ptasz, to, co ptaszki ćwierkają i tam mniej więcej miałem, nie powiem, że oficjalnie potwierdzone, ale miałem tam jakieś pewne powiedzmy liki malutkie, no to to będzie raczej leadership, o tym też mówiłem na Boomfire'ze w Katowicach. Czy tak będzie? Oczywiście, wiecie, tu trzeba mieć zawsze jakieś parę procent tego, że lead potrafi dużo zmienić w przeciągu chwili. Tak samo jak zrobili z yy, now, nowym dowódcą łuczników, yy, bo B Q to, znaczy B Q, Queen e, oczywiście, no, miał niby inaczej wyglądać, zrobili coś innego. Czy, czy rzeczywiście to, co były przecieki, były prawdą, czy nie? Support twierdzi, że nie. Niektórzy gracze, tacy więksi, twierdzą, że było tak, ale zrobili zmiany w przeciągu tam tygodnia, dwóch. No, kurde. Ciężko się do tego określić, prawda? Jeżeli chodzi o to. No i co? Myślę, że jeszcze tyle. To będzie to jest taki odcinek na pełnym chillu, czyli takim, gdzie możemy sobie przeanalizować to, co nas tutaj czeka. Jak się przygotować do nich, do tych eventów i mi się zdaje, że takie odcinki też raz za czas będą wjeżdżać. Jak będzie tutaj oczywiście odcinek z tego, też oczywiście go zrobię lub też jakiegoś live'ika. Za niedługo wpad-, wpadną parę odcinków związanych z K V K, więc tylko czekam, jakby tak powiedzieć, żeby wszystko tutaj się pojawiło, więc bądźcie przez cały czas na bieżąco. Mam nadzieję, że to, co tutaj tworzymy i się przez cały czas rozwija, podoba wam się i, i, i dalej będziecie mnie tutaj wspierać, tak jak przez cały czas wspieracie. Trzymajcie się, do zobaczyska. Hej, hej.